Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj dla Was przygotowałem miks zdrapek polskich, takie w sumie pracochłonne, ale zacząłem je już troszeczkę drapać. Krzyżówkę już zacząłem drapać i szczęśliwe linie również. Mam jeszcze ponadto krzyżówkę XL za 5 zł. To zdrapiemy troszeczkę na przyspieszeniu. Czyli tak, mam krzyżówkę za 3 zł, krzyżówkę za 5 zł, szczęśliwe linie za 3 zł. Również mam owocową eksplozję za 3 zł. Mamy również jedną zdrapkę za złotówkę, kółko i krzyżyk. I taka zdrapka najdroższa w tym odcinku to Big 777. Czyli dzisiejszy draping typowo ze zdrapkami polskimi. Zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj wypadnie. Zacznę standardowo od zdrapek najtańszych. Mamy kółko i krzyżyk za złotówkę. <clears throat> Tutaj już niestety linii się nie udało utworzyć. Tutaj pozioma również. Mamy jeszcze szansę tutaj na środku, może tutaj. Niestety nie, czyli jeszcze mamy szansę na dole. No niestety linii żadnej nie utworzyliśmy. Literki kontrolne różne. Do wygrania była główna wygrana 9000 złotych. Szkoda. Teraz może dokończymy krzyżówkę, którą zacząłem już drapać. Jak na razie nie utworzyłem żadnego słowa. Kolejna literka to literka N. Mamy tutaj. No i troszeczkę się źle drapie. Za chwilkę. Już jestem z powrotem. Musiałem zmienić drapak. Spróbuję takim patyczkiem. Troszkę to lepiej idzie. Dobrze, szukamy literki N. Tutaj u góry nie widzę. Tutaj mamy jeszcze jedno. Tutaj mamy pierwsze słowo, słowo Noe. Szukamy dalej. Jeszcze mamy literkę N tutaj. No i to by było na tyle. Kolejna literka to literka Z. Mamy w słowie Rawicz. I to by było na tyle. Kolejna literka to literka C. Również w słowie Rawicz. Jeszcze tutaj.
To by było na tyle. Kolejna literka to literka J. Mamy tutaj, również tutaj, tutaj również. To by było chyba na tyle. Przedostatnia literka to literka D. Mamy w słowie kreda. Debata, niestety B nie mieliśmy. To by było na tyle. I ostatnia literka to literka S. Mamy drugie słowo, Nysa. I mamy trzecie słowo. Wow. Czyli będzie wygrana 3 złote. A może jest jeszcze coś więcej. Mamy S jeszcze tutaj. To by było na tyle. Jeszcze szybko sprawdzimy. RK nie było. P również nie było. Czyli wychodzi na to, że mamy słowo Noe, insignia i słowo Nysa. Czyli mamy trzy słowa, czyli wychodzi na to, że mamy wygraną w wysokości 3 złote, czyli literki kontrolne powinny być 3 razy U. No i wszystko się zgadza. Czyli na tej zdrapce mamy pierwszą wygraną w wysokości 3 zł. Bardzo fajnie. Teraz dokończymy sobie szczęśliwe linie. Tutaj również już troszeczkę zdrapałem, zostało 5 ostatnich symboli. Mamy słoń i wiśnie. W pierwszej grze niestety nie ma, w drugiej mamy wiśnie. W trzeciej grze mamy słonia. To by było na tyle. I w ostatniej grze mamy wiśnie. Kolejny symbol to winogrono. W pierwszej grze nie mamy, w drugiej mamy dwa razy. W trzeciej grze nie mamy, w czwartej grze również nie mamy. Ostatnie symbole to gwiazdka. W pierwszej grze nie mamy, w drugiej również. W trzeciej również i w ostatniej mamy gwiazdkę. Tutaj brakuje nam truskawki, cytryny bądź korony. Także ostatni symbol. W ostatnim symbolu mamy serce. W pierwszej grze nie mamy, w drugiej mamy serce, ale to nic nie zmienia. W trzeciej również nie mamy, w trzeciej nie mamy, w czwartej nie mamy, czyli wychodzi na to, że zdrapka jest niestety przegrana.
Czyli niestety zdrapka szczęśliwe linie okazała się przegrana, pechowa. Teraz może zrobimy sobie owocową eksplozję. Tutaj będę drapał po dwa owoce. Może dzisiaj okaże się ta zdrapka szczęśliwa, bo jak na razie to ani razu nie wygrałem. To tak, mamy melon i pomarańcze. Melon mamy dwa razy. Trzeci raz tutaj. Pomarańcze mamy w grze czwartej, dziewiątej i dziesiątej. To by było na tyle. Następnie mamy brzoskwinie i winogrono. O, winogrono mamy bardzo dużo. Brzoskwinie również, cały rząd. No i jeszcze dwa razy tutaj. A, ominąłem pomarańcze. I to by było na tyle. Kolejne owoce to arbuz i figa. Arbuz mamy dwa razy tutaj, figę mamy w grze piątej, jeszcze w grze dziesiątej. To by było na tyle. Kolejne owoce to ananas i kiwi. Kiwi mamy w grze trzeciej, czwartej. Ananas mamy bardzo dużo. Mamy jeszcze tutaj ananas w grze siódmej i w grze dziesiątej. To by było na tyle. Kolejne owoce to jabłko i banan. Banan mamy w grze ósmej, dziewiątej, dziesiątej.
And you and I, we got history.
To by było na tyle. Jabłko tuż obok, gra dziesiąta, dziewiąta i piąta.
There is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got
To by było na tyle. Kolejne owoce to truskawka i gwiazdka. Gwiazdkę mamy w grze pierwszej. Natomiast, o, i mamy linię, super. Mamy pierwszą linię, gdzie będzie wygrana na tej zdrapce. Truskawkę jeszcze mamy w grze siódmej. To by było na tyle, super, będzie wygrana. Kolejne owoce, zarazem ostatnie, to borówka i wiśnie. Wiśnie mamy w grze szóstej i siódmej, borówkę mamy w ósmej, dziewiątej. Tak, w ósmej i dziewiątej. I czy mamy jeszcze gdzieś linię? Kokosu nie było, cytryny również, awokado również, gruszki również nie było.
Czyli mamy jedną linię w grze pierwszej. Zaglądamy, czy będzie to więcej niż 3 złote. No jest to 3 złote, ale dobry i zwrot. Literki 3 razy D. Wszystko się zgadza. Czyli na tej zdrapce mamy 3 złote. Bardzo fajnie. Teraz może przejdziemy sobie do zdrapki Big 777. Jest to moja ostatnia zdrapka. Mam nadzieję, że ostatnia zdrapka będzie szczęśliwa. Jak wiecie, wcześniej udawało mi się wygrywać fajne wygrane w tej zdrapce, także zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Zdrapka z numerem 16 i ta zdrapka jest ze Świnoujścia, także mam nadzieję, że i ta zdrapka będzie wygrana. Szukamy siódemek w grze pierwszej. Nie mamy siódemek. W grze drugiej również. Gra trzecia. Siódemek brak. Gra czwarta. Również pusto. Gra piąta. Bez siódemki. Gra szósta. Również. Może w grze siódmej będzie siódemka. Mamy podkowę, diament, złoto, niestety bez siódemki. Gra ósma. Jabłko, banknot, cytryna. W grze dziewiątej również bez siódemki. Gra dziesiąta. Również. Gra 11. Również siódemki brak. Gra 12. Również pusto. Gra 13. Również. No i ostatnia szansa w grze 14. Niestety pusto, czyli tym razem niestety ta zdrapka okazała się pechowa. No tak czasami bywa. Ostatnia szansa w tej oto krzyżówce. Tutaj na pewno troszeczkę przyspieszę. Dobrze, zaczynamy. Trzymajcie kciuki. Mamy tak, literkę T. I T.
See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Już zdrapałem wszystkie literki. Tutaj niestety w pierwszej krzyżówce mamy tylko dwa słowa. Brakło jeszcze jednego słowa do wygranej wysokości 5 zł. W bonusie również bonusu również nie wygraliśmy, do wygrania było 20 zł. No i tutaj teraz zdrapiemy krzyżówkę takim szybszym sposobem. Mamy tak słowo rak. R nie było, czyli możemy wykreślić. Czyli wykreślamy. Kolejne słowo jawor, również R, czyli wszystkie słowa z R wykreślam. Tutaj również.
Tutaj to również nie będziemy mieć. Tutaj tak samo. Liv, słowo liv. Tutaj słowo mamy. Pierwsze słowo, słowo atlas. S nie było, czyli S tutaj możemy wykreślić. Czyli wszystkie słowa z literką S wykreślamy. Golonka, G nie było, czyli wykreślamy. Tutaj również. Unia. Tak, tutaj mamy słowo. Mali. M nie było, czyli wykreślamy. Taksi. X również nie było. G też nie było. Tutaj też to słowo wykreślamy. N nie było, czyli to również. Czyli to by było na tyle. Czyli mamy po dwa słowa, czyli niestety ta zdrapka jest przegrana. Zobaczymy sobie literki kontrolne. Literki kontrolne różne. Raczej nic nie pominąłem, czyli niestety jest to zdrapka przegrana. Teraz przejdziemy sobie do podsumowania. I przechodzimy do podsumowania. Jak widzicie, tylko dwie zdrapki wygrały. W dzisiejszym miksie mamy wygraną w krzyżówce za 3 zł. Wygraliśmy tylko 3 zł. W owocowej eksplozji również wygraliśmy 3 zł, co daje nam łącznie 6 zł. Tutaj mamy zdrapki, które przegrały. Wkład wynosił 25 zł, czyli jestem 19 zł na minusie, niestety. No ale niestety tak czasami bywa. Mam nadzieję, że następnym razem pójdzie lepiej. Mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do pozostawiania łapek i również komentarzy. Na dzisiaj to już wszystko. Będę się już z Wami żegnał. Do zobaczenia. Do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.